Szanowni Państwo, mieszkańcy gminy Mirzec. Kończąca się kadencja samorządu to dobra okazja do refleksji i podsumowań. Ostatnie lata były czasem intensywnej pracy dla dobra gminy oraz jej mieszkańców. Czasem wyzwań i nowych doświadczeń. W każdym z sołectw gminy przeprowadziliśmy liczne inwestycje, przekładające się na podniesienie jakości życia mieszkańców. Było to możliwe dzięki dobrej współpracy z innymi samorządami, ale przede wszystkim z mieszkańcami naszej gminy, z radnymi, sołtysami, członkami organizacji i społecznikami. W ciągu ostatnich ośmiu lat w gminie Mirzec wykonaliśmy inwestycje o łącznej wartości ponad sto trzydzieści osiem milionów złotych. Ogromna część tej kwoty, bo aż ponad dziewięćdziesiąt jeden milionów złotych, to pieniądze pozyskane ze środków unijnych oraz rządowych. Nasze starania zostały docenione przez niezależnych ekspertów. W rankingu finansowym kadencji dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego trzeciego pisma Samorządu Terytorialnego Wspólnota nasza gmina zajęła szóste miejsce w Polsce, poprawiając swoją poprzednią lokatę aż o sześćset pięćdziesiąt pięć pozycji. Z kolei na początku marca tego roku otrzymaliśmy kolejny ważny tytuł – Wzorowa Gmina, przyznawany przez redakcję Życia Regionów na podstawie danych z Urzędu Statystycznego, Urzędu Wojewódzkiego, Urzędu Marszałkowskiego i innych instytucji wspierających. Zapraszam Państwa na krótką wycieczkę po gminie Mirzec. Zobaczmy, jak zmieniła się nasza mała ojczyzna. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zakończyły się prace przy największej inwestycji w historii gminy, czyli budowie nowoczesnego centrum rekreacyjno-sportowego. To zakrojone na ogromną skalę przedsięwzięcie zmieniło krajobraz Mirca. Nieużytkowane dotychczas podmokłe tereny zamieniły się w miejsce przyjazne dla mieszkańców i turystów w każdym wieku. Wybudowaliśmy zbiornik wodny o powierzchni hektara oraz staw kąpielowy, do którego przylega piaszczysta plaża z leżakami oraz boiskiem do piłki plażowej. Aktywnemu wypoczynkowi służyć będą skatepark, tyrolka, plac zabaw i siłownia zewnętrzna nad zalewem. W sąsiedztwie placu zabaw i skateparku wybudowany został budynek kawiarniany. Kolejne piękne miejsce rekreacji powstało na wyspie na zbiorniku wodnym. To przestronna, stylowa wiata grillowa z ławeczkami oraz hamakami, która służyć będzie organizacji spotkań integracyjnych.
Zadbaliśmy także o infrastrukturę przyjazną turystom. Na części terenu przy zalewie wybudowaliśmy parking dla aut osobowych. W sąsiedztwie budynku biblioteki powstały toalety publiczne. Na parkingu w centrum Mirca wybudowaliśmy punkt obsługi rowerzystów, wiaty handlowe, ustawiliśmy witacze i globusy. Będąc na parkingu, warto zwrócić też uwagę na wybudowany w ostatnich latach pomnik niepodległości oraz rzeźbę upamiętniającą Jadwigę Prędowską, naszą lokalną bohaterkę. Odnowiony został teren przy pomniku ofiar drugiej wojny światowej. Wyremontowaliśmy drogę prowadzącą do Parku Podworskiego, a w samym parku wybudowaliśmy urządzenia ścieżki zdrowia. Przy przedszkolu publicznym w Mircu dobudowaliśmy salę widowiskową z łącznikiem, która będzie służyć przedszkolakom i ich wychowawcom do organizacji zajęć sportowo-ruchowych i uroczystości. Na placu przy przedszkolu powstał dobrze wyposażony plac zabaw. Przeprowadzenie rewitalizacji miejscowości kosztowało ponad dwadzieścia dwa miliony złotych. Zdecydowaną większość tej kwoty, bo aż blisko dziewiętnaście milionów złotych, pozyskaliśmy z funduszy unijnych i rządowych. W poprawę warunków nauczania w ciągu ostatnich ośmiu lat zainwestowaliśmy ponad dziewiętnaście milionów złotych. Lata dwa tysiące osiemnasty i dwa tysiące dziewiętnasty były czasem intensywnych prac przy termomodernizacji niemal wszystkich budynków szkół w gminie. Zmodernizowaliśmy szkoły w Osinach, Trębowcu, Jagodnem, Mircu, Tychowie Starym, Tychowie Nowym i Małyszynie. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rodziców, utworzyliśmy klub dziecięcy Bączek w Tychowie Starym. Obecnie trwa budowa gminnego żłobka i przedszkola w Gadce. Po zakończeniu prac powstaną trzy oddziały żłobkowe dla czterdziestu pięciu dzieci oraz dwa oddziały przedszkolne dla pięćdziesięciu dzieci. Wcześniej dzięki reorganizacji sieci szkolnej w przedszkolach w Jagodnem i w Mircu utworzone zostały dwa nowe oddziały przedszkolne oraz dwa nowe oddziały wczesnoszkolne utworzyliśmy w szkole podstawowej w Mircu. W trzech placówkach w Jagodnem, Mircu i Tychowie Starym zmodernizowano kuchnie i stołówki. Zmodernizowaliśmy także place zabaw przy szkołach. Przy szkole w Osinach powstał ogród edukacyjny, przy placówkach w Tychowie Starym, Gadce, Jagodnem i Małyszynie wybudowaliśmy nowe parkingi, co poprawiło bezpieczeństwo w rejonie szkół. Szkoły są sukcesywnie doposażane w nowy sprzęt komputerowy i pomocy dydaktyczne.
Prowadzone są dodatkowe zajęcia dla uczniów oraz szkolenia dla nauczycieli. W ramach programu Tak dla T I K we wszystkich szkołach dzięki unijnemu dofinansowaniu powstały nowe pracownie komputerowe. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku projekt ten został wyróżniony jako jeden z najlepszych projektów edukacyjnych w województwie świętokrzyskim, zrealizowanych w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. W każdej szkole powstało laboratorium przyszłości, zakupiono wyposażenie do pracowni przyrodniczych, tablice interaktywne i monitory dotykowe, laptopy dla uczniów, książki do szkolnych bibliotek. W szkole w Mircu w dwa tysiące dwudziestym roku utworzyliśmy placówkę wsparcia dziennego, która zapewnia opiekę nad czterdziestoma dziećmi w wieku od siedmiu do trzynastu lat. Szybki kontakt nauczyciela z rodzicami zapewnia wprowadzony w dwa tysiące dziewiętnastym roku dziennik elektroniczny. Blisko dwadzieścia dwa miliony złotych zainwestowaliśmy w poprawę bazy sportowej w gminie. W dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wybudowano dwie sale gimnastyczne w Tychowie Starym i Gadce, a rok wcześniej przebudowana została klatka schodowa i dobudowana winda przy hali sportowej w Mircu. W tym roku gmina planuje rozpoczęcie budowy kolejnej sali gimnastycznej w Osinach. Wybudowaliśmy sześć nowych boisk. Dwa boiska w Gadce oraz po jednym w Osinach i w Trębowcu. W Jagodnem przebudowano stare boisko asfaltowe. W Małuszynie przy szkole powstało boisko do koszykówki oraz nowe urządzenia na placu zabaw. W gminie Mirzec działają sekcje sportowe, w których zawodnicy odnoszą znaczące sukcesy na arenie ogólnopolskiej i międzynarodowej. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku uruchomiliśmy program stypendiów sportowych dla zawodników mieszkających w gminie Mirzec, którzy osiągnęli wysokie wyniki w sporcie międzynarodowym lub krajowym. Od dwa tysiące szesnastego roku gmina realizuje program Umiem Pływać, w którym corocznie uczestniczy po trzydziestu uczniów klas młodszych z kolejno zgłaszających się szkół podstawowych. Ponad dwa i pół miliona złotych przeznaczyliśmy na poprawę opieki zdrowotnej. W dwa tysiące dziewiętnastym roku przy udziale unijnego dofinansowania przebudowaliśmy i wyremontowaliśmy pomieszczenia Ośrodka Zdrowia w Mircu. Przy budynku ośrodka zainstalowano windę. Ułatwieniem dla pacjentów jest także poprawa infrastruktury przed ośrodkiem zdrowia. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do dyspozycji pacjentów oddaliśmy parking na dziewiętnaście samochodów.
Jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dzięki wielu zabiegom ze strony władz gminy powstał ośrodek rehabilitacji ambulatoryjnej. Pacjenci korzystają z zabiegów z zakresu krioterapii, elektroterapii, magnoterapii, laseroterapii, kinezyterapii oraz ultradźwięków. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku utworzyliśmy poradnię kardiologiczną, do której zakupiono urządzenia diagnostyczne oraz zatrudniono lekarza kardiologa. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dzięki dodatniemu wynikowi finansowemu do Ośrodka Zdrowia w Mircu zakupiono dodatkowe wyposażenie do poradni kardiologicznej, gabinetu stomatologicznego oraz ośrodka rehabilitacji ambulatoryjnej. A od lutego tego roku w Ośrodku Zdrowia w Jagodnem wznowił funkcjonowanie gabinet stomatologiczny. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w pięciu szkołach podstawowych utworzone zostały profesjonalnie wyposażone gabinety profilaktyki zdrowotnej. Znacząco zwiększyła się dostępność do lekarzy. Obecnie pacjentów przyjmują lekarze wielu specjalizacji: dwóch pediatrów, lekarze chorób wewnętrznych, lekarz medycyny rodzinnej, diabetolog, dwóch specjalistów położnictwa i ginekologii, dwóch stomatologów, kardiolog oraz radiodiagnosta. Gmina Mirzec jako jedna z nielicznych gmin od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prowadzi zajęcia gimnastyki korekcyjnej dla najmłodszych mieszkańców gminy, a także badania przesiewowe dla uczniów klas pierwszych szkół podstawowych. Jest to możliwe dzięki porozumieniu z powiatem starachowickim. Rokrocznie organizujemy rodzinny piknik zdrowia, podczas którego uczestnicy mogą bezpłatnie i bez oczekiwania w kolejkach skorzystać z podstawowych badań bądź zasięgnąć porady specjalistów z różnych dziedzin medycyny. Gmina wspiera także akcje przyjazdów mammobusów, cytobusów oraz organizowania badań przesiewowych, na przykład okulistycznych czy w kierunku osteoporozy. W działania na rzecz poprawy szeroko rozumianego bezpieczeństwa zainwestowaliśmy w ciągu ostatnich ośmiu lat ponad czterdzieści milionów złotych. W latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego na terenie gminy wyremontowaliśmy lub rozbudowaliśmy ponad trzydzieści sześć kilometrów dróg gminnych, powiatowych i dojazdowych do gruntów rolnych za blisko dwadzieścia dziewięć milionów złotych. Przy przebudowywanych i remontowanych drogach budowano chodniki dla pieszych lub utwardzone pobocza przeznaczone do ruchu pieszego. Ważnym działaniem na rzecz poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym była budowa bezpiecznych przejść dla pieszych. W ciągu kilku ostatnich lat powstało osiem przejść wyposażonych w aktywne znaki drogowe, biało-czerwone pasy, kocie oczka, barierki ochronne oraz radarowe wyświetlacze prędkości.
Poprawie bezpieczeństwa sprzyja całonocne oświetlenie wszystkich dróg na terenie gminy. Jest to możliwe dzięki modernizacji oświetlenia drogowego. Zmodernizowaliśmy ponad tysiąc sześćset opraw oświetleniowych. Uruchomiliśmy nowoczesny system sterowania. W efekcie pobór energii spadł o ponad pięćdziesiąt procent, a lampy w naszej gminie świecą przez całą noc. Znacząco poprawiła się ochrona przeciwpożarowa, którą zapewnia osiem jednostek O S P zrzeszających około czterystu dwudziestu druhów. Przy jednostkach działa jedenaście młodzieżowych drużyn pożarniczych, dziewczęcych i chłopięcych. Pięć jednostek jest włączonych do krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego. Dla gminnych jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych w Mircu, Gadce, Osinach, Tychowie Starym i Tychowie Nowym zakupiliśmy pięć nowych wozów strażackich. W dwa tysiące szesnastym roku średnia wieku floty samochodów strażackich wynosiła trzydzieści dwa lata. Dziś wskaźnik ten spadł do dziesięciu lat. Przeprowadziliśmy także remonty i modernizację we wszystkich remizach O S P, co znacznie poprawiło warunki socjalno-bytowe druhów. W remizach jest czysto, estetycznie, ciepło i funkcjonalnie. Dzięki naszym zabiegom po latach nieobecności policja reaktywowała działalność posterunku policji, gdzie mieści się Centrum Gminnego Monitoringu. Obecnie bezpieczeństwa w centrum Mirca strzeże dwanaście kamer. W celu podniesienia świadomości z zakresu bezpieczeństwa w życiu codziennym co roku prowadzone są szkolenia dla różnych grup mieszkańców. Organizujemy kursy pierwszej pomocy, szkolenia z zasad ruchu drogowego, szkolenia przeciwpożarowe oraz spotkania dotyczące sposobów unikania zasadzek zastawianych przez oszustów. W latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego na inwestycje w działania o charakterze ekologicznym zainwestowaliśmy ponad dziewiętnaście milionów złotych. Rozbudowano sieć kanalizacyjną o dodatkowe jedenaście kilometrów. Infrastruktura kanalizacyjna powstała w Osinach, Ostrożance oraz Małyszynie Dolnym. Wybudowaliśmy także sięgacze kanalizacyjne pod drogami, co zwiększyło liczbę przyłączy kanalizacyjnych. Obecnie długość sieci kanalizacyjnej w gminie to ponad sto dziewięć kilometrów, co daje możliwość wykonania tysiąca siedmiuset sześćdziesięciu pięciu przyłączy. Oprócz budowy kanalizacji sanitarnej w kilku miejscowościach wybudowaliśmy wspólnie z właścicielami posesji dziewięćdziesiąt siedem przydomowych oczyszczalni ścieków.
Wybudowaliśmy dwa nowe odcinki wodociągu w Osinach Mokrej Niwie oraz od Mirca Starego do Gadki o łącznej długości ponad dwa kilometry. W sołectwie Jagodne wybudowano cztery i jedna dziesiąta kilometra sieci gazowej. Dzięki termomodernizacji budynków użyteczności publicznej poprawiła się efektywność energetyczna siedmiu budynków szkół podstawowych i budynku Urzędu Gminy. Ułatwiliśmy też mieszkańcom skorzystanie z programów umożliwiających instalację ekologicznych źródeł ciepła. W ostatnich latach w prywatnych posesjach mieszkańców zainstalowano dwadzieścia dziewięć paneli fotowoltaicznych, trzynaście kolektorów słonecznych oraz dwanaście pomp ciepła. Sukcesywnie tworzymy przyjazne warunki rekreacji i wypoczynku. Odrestaurowaliśmy park podworski w Mircu, wybrukowaliśmy alejkę, przy której ustawiono ławeczki i pergole, zamontowano oświetlenie parkowe oraz posadzono drzewa i krzewy miododajne. Obecnie trwają przygotowania do budowy zbiornika retencyjnego na terenie parku. Zadbaliśmy także o budowę miejsc rekreacji w innych miejscowościach. Mamy siłownie zewnętrzne w Trębowcu, Ostrożance, Tychowie Nowym, place zabaw przy każdej szkole i przedszkolu w gminie, a także na działkach rekreacyjnych w Mircu Poddąbrowie i Ostrożance. W Mircu Malcówkach i Mircu Poddąbrowie na działkach gminnych wybudowaliśmy altany rekreacyjne. Podobne obiekty ustawiono w sąsiedztwie remiz O S P w Gadce, Tychowie Starym, Trębowcu oraz przy szkole podstawowej w Małyszynie. Zadbaliśmy także o rozwój transportu publicznego, uruchamiając przy udziale środków z Funduszu Rozwoju Transportu Publicznego cztery linie komunikacyjne łączące ze sobą miejscowości w gminie i umożliwiające dojazd do Starachowic. W stwierdzeniu, że gmina Mirzec z kulturą stoi, nie ma przesady. W ciągu ostatnich kilku lat w inwestycje służące rozwojowi kultury zainwestowaliśmy ponad dwa miliony złotych, a na działania zaplanowane na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok pozyskaliśmy kolejne dwa miliony. Po gruntownej przebudowie dwóch budynków strażnic O S P w Tychowie Nowym i Ostrożance dobre warunki pracy zyskali strażacy oraz członkowie zespołów ludowych i kół gospodyń wiejskich. Od kilku lat w Tychowie Nowym mamy Klub Wiejski Niwy, a w Ostrożance Klub Tradycji i Nowoczesności. Organizowane są tam także wydarzenia o charakterze kulturalno-rozrywkowym. Sukcesywnie remontowaliśmy także inne obiekty służące działalności kulturalnej, jak świetlice w remizach O S P w Gadce, Tychowie Starym i w Mircu.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przeprowadzony zostanie także gruntowny remont pomieszczeń w szkole w Trębowcu pod potrzeby działalności kulturalnej. Gmina Mirzec wspiera działalność ośmiu zespołów folklorystycznych oraz trzech zespołów młodzieżowych, zatrudniając instruktorów muzycznych, opłacając koszty wyjazdów na koncerty i festiwale poza teren gminy, organizując cykliczne przeglądy dorobku kulturalnego twórców ludowych oraz młodzieżowych zespołów wokalnych. W kalendarz wydarzeń, które co roku przyciągają tłumy widzów, wpisały się cyklicznie organizowane imprezy, takie jak Mirzecka Majówka czy dożynki gminne. Aktywnie wspieramy działalność organizacji pozarządowych, seniorów i młodzieży. Utworzyliśmy klub Senior Plus, który zrzesza dwadzieścia osób w wieku sześćdziesiąt plus. Dodatkowo przy Bibliotece i Domu Kultury Gminy Mirzec funkcjonuje aktywny klub seniora, a w Centrum Twórczości Ludowej w Osinach organizowane są spotkania grupy rękodzieła. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku seniorzy powyżej sześćdziesiątego roku życia mogą korzystać też z karty seniora. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku reaktywowaliśmy Młodzieżową Radę Gminy Mirzec, skupiającą osiemnastu aktywnych, energicznych, młodych ludzi z naszej gminy. Zadaniem gminy jest także dbanie o ochronę zabytków. W ostatnich latach przeprowadziliśmy renowację dwóch zabytkowych figur przedstawiających Jana Nepomucena w Tychowie Starym oraz Mircu. Sukcesywnie też dzięki kwestom prowadzonym przez członków Stowarzyszenia na Rzecz Odnowy Zabytków Parafii Świętego Leonarda w Mircu odnawiane są zabytkowe nagrobki na Starym Cmentarzu w Mircu. W latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego nowy blask zyskało dziewięć unikatowych nagrobków. Wyremontowaliśmy też grób Jadwigi Prętowskiej w Czyżowie Szlacheckim. W dwa tysiące dwudziestym czwartym w Mirzeckim Kościele zostanie przeprowadzona renowacja i konserwacja zabytkowego wnętrza kościoła parafialnego pod wezwaniem świętego Leonarda w Mircu. Przeprowadzony zostanie także remont zabytkowego budynku z tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, w którym mieszczą się biblioteka i świetlica wiejska. Szanowni Państwo, na koniec podsumowania chciałbym podziękować wszystkim tym, których praca przyczyniła się do prężnego rozwoju naszej gminy. Dziękuję serdecznie radnym Rady Gminy w Mircu, sołtysom, członkom rad sołeckich, członkom stowarzyszeń i organizacji społecznych, druhom ochotnikom, członkom kół gospodyń wiejskich, pracownikom Urzędu Gminy w Mircu, kierownikom jednostek organizacyjnych Gminy Mirzec oraz wszystkim mieszkańcom gminy Mirzec, którzy przez lata wspierali nasze działania. Serdecznie dziękuję.